W sobotę piętnastego grudnia w klubie batalionowym pięćdziesiątego drugiego Batalionu Remontowego Ziemi Człuchowskiej odbyło się spotkanie, na którym dzieci miały otrzymać paczki ze słodyczami ufundowane przez Stowarzyszenie Szansa. Zanim jednak przystąpiono do rozdania łakoci, głos zabrał przewodniczący Rady Miejskiej w Czarnym pan Benedykt Lipski.
Kochane dzieci, droga młodzieży, szanowni rodzice, niech mi będzie wolno w imieniu i z upoważnienia organizatorów oraz współorganizatorów dzisiejszego szczególnego przedświątecznego jasełkowego spotkania bardzo, bardzo serdecznie powitać Was, kochane dzieci, droga młodzieży, na tym szczególnym przedświątecznym spotkaniu. Mówiąc o organizatorach, nie sposób nie wymienić i czynię to z wielką radością i przyjemnością, nie sposób nie wymienić Stowarzyszenia Osób Niepełnosprawnych Szansa na czele z jego prezesem, panem Piotrem Huliszem. Wśród współ-, współorganizatorów jest również samorząd czarneński, a więc Rada Miejska, a więc burmistrz gminy Czarne, również gospodarze tego obiektu, a więc kierownictwo klubu garnizonowego pięćdziesiątego drugiego Batalionu na czele z jego dowódcą, panem pułkownikiem Sławomirem Milewskim. Są wśród nas przedstawiciele innych stowarzyszeń, organizacji, instytucji, które mają również swój udział w organizacji tego pięknego spotkania, że wymienię, że wymienię Strzeleckie Bractwo Kurkowe, że wymienię Ośrodek Pomocy Społecznej. Kochane dzieci, droga młodzieży, szanowni państwo, drodzy goście, w dniu wczorajszym przeszyła nas trwogą szczególna i tragiczna wiadomość o śmierci ponad dwudziestu dzieci, opiekunów, wychowawców które, którzy to zginęli w wyniku zamachu w jednej ze szkół Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Bardzo proszę w tej chwili wszystkich o powstanie. Dziękuję bardzo. Spotkanie dzisiejsze, jak powiedziałem, ma szczególny charakter. Poprzedza ono szczególne, radosne, magiczne, chciałoby się powiedzieć, święta Bożego Narodzenia. Święta, które głównie w polskiej, ale nie tylko polskiej tradycji tak wiele, tak wiele znaczy. Są to święta szczególnie oczekiwane przez Was, kochane dzieci, droga młodzieży. Ale nie kryję, że święta te, mimo że towarzyszą im pracowite przygotowania, są źródłem radości również dla nas, dorosłych. Miną święta i potem za kilka dni dosłownie powitamy nowy dwa tysiące trzynasty rok. Niech mi będzie wolno w tym miejscu, w imieniu zbliża- z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, zbliżającego się nowego dwa tysiące trzynastego roku, zwrócić się do Was, kochane dzieci i młodzieży, do waszych, do waszych rodziców, do Was wszystkich, moi Państwo obecnych na tej sali, w imieniu samorządu czarneńskiego, a więc w imieniu Rady Miejskiej w Czarnej, w Czarnem, którą mam zaszczyt reprezentować, w imieniu pana burmistrza, wiceburmistrza, który jest tutaj z nami, ze słowami życzeń najszczerszych, najbardziej gorących. Niech te święta będą naprawdę ciepłe, rodzinne, ciepłe miłością, szacunkiem waszych bliskich. Niech pod choinką wigilijny wieczór nie zabraknie dla nikogo z was skromnego chociażby upominku. Na koniec już, szanowni zebrani, drogie dzieci i młodzieży, niech mi będzie wolno, bo jest ku temu okazja, podziękować w imieniu samorządu czarneńskiego wszystkim tym, którzy mają jakikolwiek udział, większy lub mniejszy, w organizacji takich spotkań, w przygotowaniu tych podarunków, paczek. I te słowa adresuję w głównej mierze Do zarządu Stowarzyszenia Osób Niepełnosprawnych Szansa. Dziękuję Wam, dziękuję również wszystkim innym osobom, instytucjom, stowarzyszeniom, które w tych dniach tak wiele robią dla tych, którzy nie tylko tego oczekują, ale dla tych, którym te działania przynoszą niekłamaną, w co wierzę, radość.
Po przewodniczącym Rady Miejskiej w Czarnym głos zabrał prezes Stowarzyszenia Szansa Piotr Hulisz.
Witam dzieci z rodzicami. W dniu dzisiejszym gościmy szczególne osoby, które są świętymi Mikołajami. Przez cały rok przewodniczący Rady Miasta wraz z radnymi, pan burmistrz Jan Zieniuk wraz z zastępcą Ireneuszem Witkowskim, dowódca garnizonu pan pułkownik Milewski oraz wiele osób, instytucji, które przez rok cały nas wspierają, a w takich dniach szczególnie przychodzą i chcą nam pomóc w różnej formie. Dzisiaj szczególny dzień, bo możemy podzielić się radością o zbliżającym się narodzinach Dzieciątka. <clears throat> A zarazem obdarować dzieci słodyczami. Chcemy tą radość przekazać Idze. Iga ma umiejętność pomagania innym. Zróbmy to samo. Osobiste pozdrowienia dla Igi przesyła Ania Wrona z Bińcza, która pokonała chorobę mając lat dwanaście. I na aukcję przekazuje piękną, drewnianą choinkę z szyszek, która tam jest. Święta Bożego Narodzenia nas zbliżają. Życzę wszystkim szczęścia rodzinnego, by każdy z nas mógł liczyć na pomoc bliźniego. Dziękuję.
Boże Narodzenie, okres szczególny, piękny i niezmiernie radosny. Niezmiernie radosny z narodzenia Jezusa Chrystusa, ale i niezmiernie ra- radosny ze względu na oprawę, ze względu na szczególną atmosferę rodzinną. I tej atmosfery rodzinnej, atmosfery radosnej, atmosfery pełnej Boga, Jezusa, tego całego Jezusowego przesłania życzę wszystkim rodzicom i wszystkim dzieciom.
Po krótkiej modlitwie dzieci ze Stowarzyszenia Szansa zaprezentowały montaż słowno-muzyczny o tematyce bożonarodzeniowej.
Jak bardzo byśmy chcieli, żeby w te święta Bożego Narodzenia cały świat się zjednoczył.
Żeby w pokoju tej nocy pobladły troski nasze i niepokoje zgasły, by żaden człowiek nie był obcy, żeby nie było samotnych, a każdy z każdym dzielił się sercem jak wigilijnym opłatkiem.
By ktoś zamknięte drzwi otworzył, by wszyscy byli dobrej woli, a ponad światem pokój, pokój Boży.
Ważnym punktem spotkania była charytatywna licytacja przeprowadzona na rzecz chorej na białaczkę szesnastoletniej Igi Malewicz. Dzięki ludziom dobrej woli pod młotek poszły cztery wykonane w drewnie prace osadzonych w zakładzie karnym w Czarnem, ręcznie wykonana z szyszek choinka oraz kucyk Stowarzyszenia Szansa, którego Rada Miejska w Czarnym zlicytowała za kwotę tysiąc siedemset złotych. Dzieci zgromadzone na widowni z niecierpliwością wyczekiwały na Mikołaja, który miał rozdać paczki ze słodyczami. Gdy tylko pojawił się na sali, ustawiły się przed nim długie kolejki podekscytowanych maluchów. Charytatywna licytacja na rzecz chorej na białaczkę Igi Malewicz to nie jedyny dowód na to, że wokół nas nie brakuje ludzi o dobrym sercu. W poniedziałek, siedemnastego grudnia, dar serca przekazano również ośmioletniemu Tomkowi Kołatka i jego osiemdziesięciopięcioletniej babci Jadwidze. Z inicjatywy funkcjonariuszy Zakładu Karnego w Czarnym otrzymali oni paczki pełne niespodzianek.
E, są tu przede wszystkim słodycze, zabawki, jego upragniony samolot Lego. E, przywieźliśmy kurtkę ciepłą na zimę, przywieźliśmy produkty, z których będzie można zrobić ciasta, przywieźliśmy gotowe rzeczy, przywieźliśmy mrożonki, pierożki, naleśniki. E, I to wszystko, jak gdyby przywieźliśmy siedemset złotych przede wszystkim. Mam nadzieję, że to pomoże w zakupie węgla, może nawet na zimę. E, to wszystko przywieźliśmy, przygotowali to pracownicy Zakładu Karnego w Czarnym, związki zawodowe, e, firmy, które tutaj się znajdują, sklepy e, w okolicach właśnie w Czarnym, apteka w Polo, e, która nam pomogła dla babci i dla wnuczka, ufundowali e, tutaj witaminy. Ze sklepów otrzymaliśmy kurtkę, otrzymaliśmy wyroby wędliniarskie, także to wszystko mogliśmy tutaj dowieźć dla Tomka i przede wszystkim jeszcze dodatkowo przywieźliśmy też D V D z filmami, więc Tomek będzie miał wesołe święto, będzie mógł oglądać bajki.
Chciałem podziękować wszystkim tutaj mieszkańcom Czarnego, którzy, którzy nam tutaj pomogli, przede wszystkim właścicielom sklepów, właścicielom apteki. Ci, którzy nam pomogli, tutaj się dołożyli do tej zbiórki, mogliśmy być tymi Mikołajami, którzy przywieźli ten prezent dla Tomka. Mam nadzieję, że święta będą całkiem inne dla Tomka i jego babci.